Jakoś udało mi się wygrzebać to zaproszenie historyczne. To była pierwsza wystawa Okręgu Mazowieckiego Związku Polskich Fotografów Przyrody. Ona była w tym budynku. To było 19,5 roku temu, dokładnie 30 stycznia 1997 roku. Było 130 zdjęć, 47 autorów. Dziwnym zrządzeniem jestem jedynym autorem, który prezentował zdjęcia wtedy i dzisiaj, chociaż na przykład nazwisko Niedbały się powtarza, ale wtedy to był Krzysiek, a tu jest Artur, brat młodszy. Także ta stara gwardia jakoś nam się trochę wykruszyła. Może Krzysiek jeszcze Jankowski pamięta te czasy, może pamięta tę wystawę, może nawet gdzieś ma to zaproszenie. Każdy dostał zaproszenie ze zdjęciem przyklejanym tutaj. Nie była to jakaś bardzo wielka taka dzika przyroda, to gołąb warszawski. Teraz nasze apetyty na dziką przyrodę chyba są trochę większe i dalej sięgają. Ja jeszcze dopowiem jednym zdaniem tylko, że zjazd założycielski związku też miał miejsce tu w tym budynku, tam w tej dużej sali obok. W czerwcu to było 95 roku. Potem był zjazd kolejny, na którym powołano okręgi, zmieniono statut i to był ten moment, kiedy ja się przyłączyłem do związku. Także ja też od samych początków nie pamiętam, nie jestem, ale to był ten 96 rok, kiedy ja tu po raz pierwszy przyszedłem i zostałem przyjęty, tak jak chyba ze 100 osób wtedy na zjeździe walnym uchwalającym nowy statut i okręgi. No i to tyle ode mnie. Także cieszę się, że się tu znowu spotykamy, że